Chciano wszystkim. <laughs> sorki, trochę mi tam. Ok, jeszcze raz. Chciano wszystkim. Z tej strony Łukaszli zapraszam Was do kolejnej reakcji. Dzisiaj coś, co mnie osobiście dość zaintrygowało. Nie mam pojęcia, co to jest. Pierwszy raz w ogóle te imiona, te nazwy widzę. Rof Ali. I Arena. W piosence Ride On. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest, ale widzę bardzo dużo. Są ba... tajskie napisy. Nie mam pojęcia. Dużo komentarzy jest chyba właśnie po tajsku. Nie wiem, ale mnie to bardzo zaintrygowało. Więc. Sprawdźmy, co to jest. W szczególności, że to było na yy, stronie K-Pop Profile. Właśnie. W K-popowych komekach. nie mam pojęcia, co to będzie, ale zobaczymy. Zobaczymy. Ja jestem bardzo otwarty na różne właśnie muzyki. Także nowe gatunki. Tańskiego popu chyba jeszcze nie słyszałem. Ale mam bardzo fajną grupę, jeżeli chodzi o filipiński pop. I niedawno rzucili. Rzuciły. No to wiesz, z Nowym jem sobie też sprawdzić, bo jeszcze jej nie słyszałem Ale to później pili. Najpierw sprawdźmy, co to jest. No tak, widziałem, tajski. Tajski, koreański. Także wyłączymy, bo napisy nie są tutaj przeszedłem. Co to jest? Jakaś gra?

要吃肯

Wisik jest fajny, bardzo przypomina mi takie stare dobre idiome -y z e, tych lat 2000. Nie mówię to o K-popie, tylko ogólnie, ogólnie właśnie o tej muzyce techno, muzyce elektronicznej. Bardzo fajny wisik, naprawdę. Bardzo mi to przyjaźniamy. Fajne to. to ma przypominać, że, nie wiem, skok na przestrzeń? Tak myślałem. Fifth Anniversary. Piąta rocznica. Dobra, to chyba już nic się nie będzie działo. No, nic. Garenar of Thailand. Nie mam pojęcia co to jest. Ogólnie ciekawa piosenka. Ciekawie się tego tajskiego słuchało. Przyjemne do posłuchania tak od czasu do czasu. Ten ruch, tak. Do... mi osobiście mocno przypomina paparazzi od Girls Generation, tak one też właśnie to ruch robiły. Ale wracając do piosenki. Dziewczyny mają naprawdę fajne wokale. Raperka od razu mi przykuła oczy. Od razu przykuła moją uwagę. O, nie oczy, ale uwagę. Fajny rap miała, bardzo fajny rap. Nie wiem, co zobaczę, zobaczę, jak coś będzie wychodzić od nich. Może będę reagować, może nie, nie wiem, nie wiem. Ciężko mi coś powiedzieć, bo bardziej na giełdzie w K-popie niż w innych typach. Ale ciekawe, ciekawe. Mam nadzieję, że was też to zaciekawiło, zaintrygowało. Będziecie chcieli, może możecie dać szansę dziewczynom posprawdzać je. Jak dla mnie to na razie koniec. Dzięki za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, pamiętajcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco, żeby dostawać informacje od YouTube'a, bo już inaczej się nie da. Po nowych filmikach. Także trzymajcie się ciepło. Cześć.